5 rzeczy na tak, 5 rzeczy na nie w nowym BYD Seal. Jest bardzo szybki i to widać nawet tutaj. 3,8 S to czas przyspieszenia od 0 do 100 km na godzinę. Ma bajerancki obrotowy ekran, bo jedni lubią tak, inni lubią tak, a ty lubisz jak? Siedzi się nisko, stóp nie mogę wsunąć pod przedni fotel, ale poza tym mam mnóstwo miejsca. Na kolana, nad głową, naprawdę przyjemnie. Fajna wysepka z guzikami, rolkami, wszystko co potrzebne, pod ręką. Jakość. Co za jakość! I materiały jakie przyjemne. Tu dużo miejsca, tu można kawkę, tu można wodę, piętro niżej. I ciach. Z poziomu kierownicy można na przykład zmienić temperaturę klimatyzacji i też bieg nawiewu. Tylko nie pomylcie się potem i nie pomyślcie, że jedziecie na siódmym biegu. Komputer pokładowy jest kuriozalny. Zobaczcie, w tym miejscu pokazuje zużycie z ostatnich 50 km. Mogę to wykasować, ale tych 50 km nie mogę zmienić. To jest z kolei zużycie od wyjazdu z fabryki, a tutaj jest pomiar czasu jazdy. 5,8 godziny. Ile to jest 0,8 godziny? Czy w pamięci całka różniczka i rzączka? 48 minut. Takie to proste. To akurat Jeśli macie ochotę pojechać gdzieś dalej, na przykład do Wiednia, to niestety BYD nie zaproponuje Wam przystanków na ładowanie po drodze. Jedynie pokażę Wam mniej więcej, gdzie skończy się prąd. I to właśnie w tym miejscu będziecie musieli sami sobie wyszukać najbliższą ładowarkę. Mało pomocne. To już chyba lepiej jechać autokarem. Tutaj dzieci będą Was łaskotać, ale Wy lepiej łapek nie wkładajcie. Dyn audio, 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 dyn, dyn, audio, audio. Z megabasem.
Sobie karteczka, ze mną koleżka.
Dyn audio.
Weź, nagrywam pierwszą klasę.
CarPlay nie działa ani bezprzewodowo. Uwaga, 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 uwaga. Tu wszystko jest jak należy. Zdradzę Wam sekret. To nie zadziała. I jakbym zrobił tak, to też nie zadziała. CarPlay nie działa. Pamiętajcie, kaptur musi być zamknięty, jeśli chcecie ulepszyć teraz. Mógłby się ładować trochę szybciej, bo od 10 do 80% trwa to 38 minut, bowiem maksymalna moc ładowania wynosi 150 kW. Reakcja na naciśnięcie hamulca bywa taka nerwowa. Trochę trudno wyczuć jego działanie i tak samo jest, jak dodam gazu i odejmę, to jeszcze niestety napęd przez chwilę ciągnie. Nieprzyjemne. A znacie stronę byd.de? Nie? Pod żadnym pozorem tam nie wchodźcie.